Halo, cześć, witajcie was wszystkim, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon. No, niestety wczoraj nie było odcinka, no bo no tak wyszło jakoś, po prostu no nie miałem jakoś czasu i ochoty w ogóle, a raczej takiego lamentowania nie chciałoby wam się słuchać. Ale już wracamy, to nie jest jakieś ważne, super. Ważne, że jest odcinek. Yy, Dobra, yy, chyba tyle tytułem wstępu. I gramy dalej, więc tak, yy, co tu się stało? Yy, zaczął się nam nowy ten event, ten z Crimson Courta. Ja Crimson Courta w ogóle praktycznie nie ogarniam, w sensie ma, za mało grałem w tą grę, żeby przejść Crimson Courta, bo w ogóle, nie wiem, chociaż parę bossów pokonać, chyba tylko mi się jednego udało. Tego co tak się chowa i ten... chować w jakichś kątkach śmiesznych i później wychodzi z nich i znaczy trzeba go z nich wykurzyć. Nie, on się sam wychodzi. Ale to nieważne. Teraz zobaczymy, nie wiem, czy będzie przechodzić Crimson Courta, tak mi się wydaje, że może, ale raczej wątpię. A tak, y, kapłankę wyleczymy, bo niestety ona trochę już dostała padaki i no kurwa. Poziom jej stresu nie jest zbyt zachęcający do dalszych podróży, więc pójdzie sobie ona trochę pomedytować. A, już stąd wzięliśmy tych... Tak, bo mamy czterech, to tak, to już wybierałem. I oni byli po prostu pewnie chujowi, albo nie chciałem ich z jakiegoś innego powodu. To tak, yy, na razie olać, nie będziemy jakiś tam ulepszyć tych rzeczy, później się w to pobawimy kiedy indziej. Mamy w ogóle Arlekina? Mamy Arlekina, no i git. A, to gdzie my chcemy iść? Mamy odblokowaną knieję, mamy odblokowany dziedziniec, no dziedzińca no raczej... Na razie nie mam ochoty robić, jakoś nie, nie widzę tego. O, to jest fajny artefakt. To jest bardzo fajny. To taki se. To też taki se. Abominacją w ogóle nie lubię grać, więc raczej nie będę chciał po to jakoś iść. Bardzo mi się nie będzie chciało. Mamy tak, mamy ruiny dalej albo knieja. Ale może tak mi się wydaje, że chyba knieje pójdziemy? Takie mam wrażenie, że knieja wydaje się taką najbardziej... O, spróbuję jedną knieję. A więc tak, mamy McDowell. Co my tu mamy u tobie, u ciebie? Przyłożenie. To o, ty byłeś bardzo fajny. Tak, tak, ja chcę ciebie. Ja ciebie chcę. Bo to się wydajesz bardzo fajny. Boję się jego, bo on... O Boże, jakie on... Matki, jakie on ma gówniane te. O nie, ziomek.
O wait, bo mam artefakt. Tego stracić. W ogóle właśnie weź ten, zdejmij wszystkie błyskotki. A, tylko wziął. Yy, idziesz pan w cholerę, bo ty masz tak, tak słabe ten yy, nawyki, że naprawdę szkoda.
This one has become vestigial, useless.
You will useless. Dobrze. Yy. Ja to chcę. Gdzie ja mam do stresowania, znaczy odstresowywania? Hmm, przydałby się jeszcze ktoś, kto daje... O matko, tam były trucizny, czy tam były krwawienia? Widzicie, nie pamiętam. Dyszka, duchowość. Przydałby nam się healer. No, chyba ty wejdziesz, panie okultysto. Ty masz heala, masz heala. Na jakiej jesteś lepszej pozycji? Idziesz tutaj. Idziesz tutaj. Artefakty jakieś dajemy. Kontra nader? Zawsze to coś, nie wiem. Znaczy on tam chyba nie ma jakichś dużo nadrealnych, z tego co pamiętam. Więc no, to raczej mu dużo nie... Ale zawsze coś. Teraz tak, bierzemy sobie oczywiście hajs, fu, hajsy, pochodnie, jedzonko, jakieś kluczyksy, jakieś dwie łopaciksy. Yy, co tam było potrzebne? Ojejku, w tej chwili chyba było potrzebne wszystko, tam troszeczkę. Tego co pamiętam. O ile dobrze pamiętam, mamy kluczyk. Od kogo mamy kluczyk? Nie wiem, ale od kogoś na pewno. Może od okultysty? Trochę dziwne. Mm, to, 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 to. No, weźmy wszystko po trochu, tak jak mówiłem, w sensie to. No i dobra, zaczynajmy, no nie ma co się tutaj naprawdę jakoś ograniczyć, nie ma jak się tutaj zastanawiać. Bo to tylko zbędne jakieś tam sekundy, które po prostu moglibyśmy przeznaczyć na coś ciekawszego. A najwyżej, no, będzie śmiesznie i się wyjebie.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
Ukończ bitwy w salach. No to niestety jesteśmy zmuszeni do wchodzenia wszystkich mm, pokoi, jakie znajdziemy po drodze.
Let us burn out this evil.
Jedna łopata już spadła niestety. Dosyć szybko. O, niepotrzebnie. Trochę szkoda. Ten taki pusty pokoik, bo to tylko zabiera nam pochodnie i daje nam stres dodatkowy. A to nie, o kurwa mać, kolej, o Boże.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Już widzę, że się zaczyna się robić, no, nieprzyjemnie. Otóż w tym momencie Yy, zużyliśmy wszystkie łopaty, więc jak znajdziemy po drodze jeszcze jakieś kolejną, yy, jakieś kolejne coś, co trzeba przeorać, to będzie źle. O, jesteś szybszy, tak. Dobrze, no i dobrze, no i git.
Press this advantage. Give them no quarter.
Jest, jest. Dobrze. Eee, tobą. Tutaj się wydawało truciznę, tak, żeby... Znaczy odtrutkę w sensie. <laughs> Truciznę. Mamy jakieś artefakci. O, jest walka z obiektem. Sali z obiektem. To bym chciał, to bym chciał dać to. Się nie trafił, frajerze. Tam obijaj. Ach. Już Dismas się rozkręca. To, to on, on się nie pierdzieli w tańcu.
Formations broken.
To jest ten typ człowieka, który on wie, co ma robić i to robi, a nie się zastanawia.
Maintain the offensive.
Kidnap go. Jeden H P mu zostało niestety, ale trudno, naznaczenie. No, teraz będzie mógł rozdarcie naznaczonego rzucić. No, osiem H P, no to nie jest mało. Pewno nie jest to mało, ale też znośne, znośne, znośne. O, udało ci się dojechać, brawo.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Gańskie okaleczenie, o kurwa. To już było mało śmieszne, ci powiem, wiesz? To było bardzo mało, mało zabawne. Jakiś tam Hilex. Dacie naznaczonego, proszę, nie kryt. O, dziękuję. Ja, ja przeżyję wszystko, tylko nie kryt. To jest za słabe jakieś ten krwawienie, żeby jakkolwiek się nim przejmować.
Continue the onslaught.
Bandaż może się przydać jeszcze, tak, wiem.
Destroy them.
Mogę sobie go bandażować, wiem, gro. Tuż y, grałem w to, więc y, możesz mnie już o takie rzeczy nie pytać, gro. No. Unik, dziękuję. Dobrze. Tego hilni. O, za trzynaście. No i okultysta jak się rozkręca, skubany. Jak tam? Jak już hilnął, no to
Confidence surges as the enemy trembles.
pomogło, pomogło na pewno. No kluczyk, no wolałbym jednak łopatę. O Boże, co tu się te, z tego brało? O, ho, ho. Nie chcę to patrzeć, nie pamiętam. Nie pamiętam, czy to, dobra, jest, wyszło dobrze, ale nie pamiętam, czy tu się brało nic, czy to się nie, nie brało w ogóle, czy się brało z łopatą. Raczej wątpię, żeby to się brało z czymś innym. Kluczyk na pewno nie, łopata mogłaby być sensowna. A, nie wiem, nieważne. Nie jest to jakieś super ważne. Przemy naprzód. O, worek jest pusty dwa razy. Fajnie gra. Widzę, że lubię, lu, lubisz, lubisz sobie pośmieszkować. O, nie widziałem tej pułapki, czy widziałem, ale nie
Ambushed by foul invention.
Nie ogarnąłem. Nie wiem. Tak samo nie jest to super ważne. O ile psy jeszcze nie ten, nie atakują nas. O Boże, nie. O! Brawo, udało ci się.
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
Jestem z siebie dumny, panie Reynaudzie. Nie, to nie był Reynald, to już ktoś inny. O nie, zaskoczenie. Ja nie mam praktycznie żadnych umiejętności, które będą mogły mi pomóc takim czymś. To bardzo zła sytuacja jest w tym momencie, kiedy oni nas tak bardzo po, pozamieniali.
Well struck.
To nie jest dobre. Ciekawość. Ała. Sąd ostateczny. Przepraszam, napiję się. Dobra. Atakowałeś? Chyba atakowałeś, bo musiałeś. Bo oni zawsze do przodu idą. O jedno pole, czy tam o wszystkie.
Death by inches.
Pamiętam. Pilnij za jeden. <laughs> Zawsze coś. Może te krwawienie nie wejdzie, a teraz tamten atakujesz. Pięć na jeden. O kurwa. Dobrze, że na antykwariuszkę, bo ja i tak nie będę jakoś się super używał, ona nie jest jakimś ważnym aspektem tej, że to jest tylko jakiś taki wypierdek, który ma tylko i wyłącznie dawać nam pieniądze, więc nie jest ona ważnym mm, pionkiem w tej...
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
Nie wiem, czy nazwanie kogoś pionkiem jest określeniem, ale... Ale tak sobie powiedziałem, to tak sobie niech będzie. No jejku. No halo.
Great is the weapon that cuts on its own.
Już, już, już. Już, już. Halo. Ale długo się walczy z tymi piesełami. O, jeszcze unik wszedł, szkoda. No to nie możesz nic innego robić, jak tylko healować. Szkoda. Jep. Oj, oczywiście musiał wejść kryt.
Exposed to a killing blow.
To znaczy to więcej stres. Bo oczywiście dwa razy z rzędu nie mogłem trafić moimi teenagerami. No. No! Dziękuję.
This expedition at least promises success.
Łaskawie dziękuję, że y, twierdziłeś, że może być to jednak całkiem... Pamiętam, że tu był gdzieś taki przycisk. O, właśnie. Że można było przestawiać wszystkich.
Nienawidzę cię, gra.
Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose.
Kurwa, najgorszy run, jaki grałem. Przynajmniej zaskoczeni są. Przynajmniej tyle. Nie wiem, weź go tam. Celność mu zmniejsz. Może nie trafi we mnie tym badziewem. Nie chcę, kurde, na to patrzeć. Zdejmuj ten stres. Fajnie. Zaczyna się robić naprawdę nieciekawie. Silnik. Co to jest za gra? Pomocy. Jak tak można? A tak fajnie się grało, no. Dismas, ratuj! Dobrze. Dismas uratował chociaż trochę tą żałosną sytuację. Uciekaj. Healnij. No, krwawienie. Ale no healnął za trzynaście, więc no, powiedzmy to, że daruję ci to, przyjacielu, daruję ci to. Musimy dorwać jak najszybciej ten. Mm, w Gildii Magów umiejętności, które mnie interesują. Jakby można sobie grać ciągle tymi umiejętnościami, które teraz mamy, ale
A time to perform beyond one's limit.
no wygląda to tak, jak wygląda na przykład. No, to jeden. Dlatego z jednej strony lubię grać, czy ten, lubię okultystę, a z drugiej no nie, nie. Po prostu nie. On tak po prostu czasami lubi popsuć krwi. Hehe, krwi. Krwawienie. Śmieszne. Że no nie, nie jest to postać moich marzeń. Ja wolę naprawdę mieć tę kapłankę, spokojny healer. Healuje w swoim czasie, ale wyhealuje.
The light, the promise of safety.
A nie udaje, że dawał.
Brawo! Za dwanaście, wow. Bogu tej gry, no. Szkoda, że wcześniej healowałeś za jeden i za zero. Ale to tylko taka... Tylko tak, tak, tak tylko w gwoli przy, przy, przy ten, y, przypomnienia, no. W gwoli. Woli? Woli? Woli. Nieważne, nie wiem. Po prostu <laughs> nieważne. Dobra, zdech.
The slow death, unforeseen, unforgiving.
Brawo. I mamy Zwiadings. Walka. I nie ma walki. Ale się nie skończyła jeszcze gra, więc wychodzi na to, że mamy jeszcze jedną walkę w sali z obiektem. Albo nie, skarb. To będzie skarb, bo jeszcze nie było skarbu, a zawsze w skarb jest chociaż jeden na mapie. Z tego co pamiętam. Mi się kojarzy. Jakoś tak to miało wyglądać. A, ty i tak nic nie zrobisz. Potrzebuję na tej antykwariuszce jakiś sztylecik, żeby ona mogła tym sztylecikiem tam sobie coś dziabać. Bo zawsze ona coś tam udźgnie, jakieś tam, nie wiem, trzy cztery obrażenia, ale to zawsze są te trzy cztery obrażenia.
To the pit. These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten.
No. Ja czasami one brakują. Nie, boję się, to jest... To, to nie, nie, nie. Zabawa w groby to nigdy nie wróży nic dobrego. O, kolejny Zwiadings. No, jest sala z obiektem, znaczy z, ze skarbem. Zawartość worka jest twoja.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
No i patrzcie, jakie pieniądze latają nieba po prostu. Znowu pieseł. O, zaszkodzeni. Szkodzeni. Zaskoczeni stali przeciwnicy. Weź go przyciągnij, przyjaciela serdecznego. No jednak nie. Ym, healnij. Maybe.
Inspiration.
And improvement. No, oczywiście.
Another abomination cleansed from our land.
Oczywiście musiał przeżyć pies, który... O! Brawo! Uniknąłeś. Uniknęłaś, bo to walnął w antykwariuszkę. Myk, cyk. Lubię, ja bardzo lubię ten, tą klasę w tej grze, to jest Rozbójnik, on się chyba nazywa, tak? Ta klasa? Nie, Oprych. Oprych jest bardzo fajny w Darkestie, to jest jedna z moich ulubionych klas. Jeden z fajniejszych damagerów, jaki mamy dostęp.
Begone, fiend!
Szczególnie jak zdobędziemy dwie fajne umiejętności, czyli ten, y, daszowanie się, o, jest większy ten.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Daszowanie się do przodu, a później strzał z bliska i do tyłu. Bo to można tak się w nieskończoność tak latać sobie po tej mapie i to jest fajne, bo Jak idziemy w przód, to dostajemy ripostę, czyli odda-, oddajemy przeciwnikom, czyli na przykład teraz bym oddał, a do przodu, znaczy jak do tyłu się cofamy, to on potrafi walić, ma większą szansę na kryta, z tego pamiętam, bardzo dużą ma szansę na kryta, że wejdzie i to są potężne obrażenia, to potrafi nawet wypieprzyć komuś z trzydzieści czterdzieści obrażeń. To jest bardzo dużo. Dostałeś tak, dostałeś wściekliznę, brawo. Super! Fajna gra. Jeszcze fajniej. Gnębią ci, ci, ci te psy mojego Dismasa biednego.
Another one falls.
Stawcie go w spokoju. Co on wam zrobił? Wrażenie, że ja w tej jednym ranie dostanę wszystkie choroby świata. <laughs> Zostawisz dwie wścieklizny w jednym ranie. Ała, ja. Boże, oni mi zaraz kurde ten. O, oszaleją <laughs> od tego stresu. No, te kryty wchodzą jak złe niestety. O, no, kurde, trafiania nie za bardzo. No Boże, no. Ten mecz jest okropny. Ta gra nie powinna miała miejsca. Nie powinna mieć miejsca. Okropne, co się tutaj dzieje. To jest jakaś paralimpiada. Czy powiedz mi, że tutaj jeszcze trzecia choroba wejdzie, bo jakiś pies oczywiście da. Się chyba, nie wiem, za... to się chyba po prostu zabije, no. No ała!
Mortality clarified in a single strike.
Nie za często te kryty ci wchodzą? Piesele? Wszyscy mają krwawienia. Przynajmniej po jeden. Matko!
Executed with impunity.
Trochę za późno. A, przynajmniej stres zdjąłeś. Mało, bo mało, ale... Ale jakiś. Zajeb. Teraz mi kryty dajesz, tak? Jaka to, to jest, ta gra jest naprawdę z jednej strony tak fajna, bo losowość w tej grze jakby potrafi ci pomóc i to bardzo dużo czasami, naprawdę już jest ten moment, kiedy liczysz na tą grę, że no, w-, no wpadnie ten krytyk albo no cokolwiek ten, siądzie ci trafienie, bo na przykład ci przeciwnik ma dużo uników, jak na przykład te piętnaście, co on ma tutaj i wejdzie ci ten, te, wejdzie ci ten cios. No ale czasami też potrafi to oczywiście działać w drugą stronę, jak to z grami właśnie ten, y, z R N G.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
To w moim wypadku jest to, jak widać, no, dosyć częste. Dobra, yy, wszystko, wszystko. Misja ukończona.
The agents of pestilence will yet be able to from our woods.
Z dużymi stratami na uszczerbku zdrowia psychicznego, ale, ale udana. Ale zasypło mi w gardle. O, wszyscy ten. Nowy poziom woli. Tak, wiem. Drugi poziom już ma Dismas. Przyjemnie. O, oboje macie nyktofobię. Spoko, mi to, pod, mi to pasi. Mnie nie, nie przeszkadza mi ta nyktofobia. Ja nie będę nigdy grał na ciemności, bo ja nie lubię się w to bawić. To jest naprawdę coś, czego nie lubię. Bo to już boli bardzo. Ja już kiedyś próbowałem i nie wychodziło mi to. Nas to zwiadu, na zdrowisko. Mrowiska są bardzo niefajne w tej grze. One są... Znaczy...
She has paid dearly for her freedom.
O, ho, ho, ho. Kogo my tu mamy?
Deserves better than this place.
Tu masz plutomanię. Ciekawa walka wręcz. Okej, to bym chciał na pewno, to bym chciał, to jest fajne. To jest fajne i to. Więc tutaj będzie trzeba trochę pozmieniać tych umiejętności, ale masz fajnego perka, siepacza, krytyk, zawsze. Nie.
Shifting, swaying.
Mamy lazaret.
She mesmerizes her prey before the final strike.
Spoko, lazaret pokażę wam w sumie, mamy jeszcze trochę czasu. Lazaret działa w taki sposób, że możemy leczyć ich nawyki, czyli usuwamy ich nawyki, możemy usuwać i negatywne, i pozytywne. Albo też możemy sobie te pozytywne nawyki jakby, nie wiem, zamykać, jakby takie, że w sensie nie da się ich mm, już zamienić, bo jak mamy za dużo już tych pozytywnych nawyków, czyli chyba tam pięć albo sześć bodajże, to nam się zamieniają, jak ten, jak już kolejny dochodzi. Więc no, że jak chcemy, żeby ten nawyk dalej był, to go po prostu odhaczamy. Można też leczyć tu choroby właśnie. Ja nawet to zrobię. Na Dismasie, bo Dismas, no nie chcę mieć, żeby on chciał bliznę miał, bo minus celność to nie jest fajna rzecz. Mogę w sumie z tym zaczekać, tak teraz myślę i sobie to ulepszyć. Oczywiście zawsze się pośpieszę. O, jest muszkieterka. Muszkieterka też jest bardzo fajną postacią, którą lubię. Serio. Minus do krytyka. Na muszkieterce. To już jest za dużo. O, to jesteś bardzo fajny na kieja, widzę. Knieja. Knieja też jest od krwawienia, więc tak. Myślę, że ciebie wezmę.
No. Rolling z ruin. Masz ten wystrzał z bliska, ale nie masz tego doskoku awanturnika. O, mamy tego zbrojmistrza. Nadrealni. Nadrealni, knieja. Czyli będziesz tylko na nadrealnych brany. Ale nie mamy dużo tych na bliski dystans, więc myślę, że go wezmę i tak.
The raw strength of youth may be spent, but his eyes hold the secrets of a hundred campaigns.
Mm. Ja będę chciał jeszcze siebie. Ale knie są bardzo fajni.
He will be laughing still at the end. Elusive, evasive, persistent.
Wezmę, czemu by nie, no. Why not?
Righteous traits for a rogue.
Ciebie będę chciał wyleczyć. W ogóle już weźmy sobie, ulepszmy tą katedrę całą. Ciebie chcę wyleczyć. Zaczekać. A, nie ma co jakoś się tam ograniczyć. Mamy sporo tego hajsu. Nie widzę problemu, żeby nie zdejmować. Ty miałaś chyba większą uzdolnienie hazardzista, tak, większe szanse na ten. Dobra, to sobie może coś tam, może ci się uda wygrać. A nóż widelec, ale pamiętajcie, hazard nie jest dobrą rzeczą. <laughs> Tak, dokładnie. <laughs>
A strict regimen is paramount if one is to master the brutal arithmetic of combat.
Nie zauważyłem, że ten, nie mam już herbów. Więc w takim razie trzeba będzie iść na herby. A to dziwne, że w sumie herby mi brakuje, no bo herby to nie są jakieś takie rzeczy, które jakkolwiek są, um, ja wiem, tą rzeczą, którą no ciężko zdobyć. Dobra, co ja bym chciał tutaj zobaczyć? Kuszniczka to fajne jest, to takie. Okej. O, tu jest fajne. Może do... O! Może po kości dla Arlekina pójdziemy sobie w następnym, bo... No właśnie, dlatego właśnie chciałem powiedzieć wam, że w tym miejscu kończymy. No i ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ja byłem z wami, wy byliście ze mną. To był Darkest Dungeon. Następny odcinek będzie pewnie jutro. Nie, jakoś nie planuję tego, żeby go nie było. <laughs> Nie widzę przeszkód. Więc no co? Do zobaczenia i do następnego odcinka. Bye!